Cześć, z tej strony Kuba Kaźmierczyk. Ja dzisiaj przychodzę do Was z taką małą reklamą tego, nad czym pracuję już od dłuższego czasu. Teraz to się wszystko połączyło, startujemy na nowo. No i chciałbym Wam opowiedzieć o tych projektach i zaprosić Was oczywiście do uczestnictwa w tym. Być może wiecie, przygotowuję liczne kursy na eduweb.pl, jak również rozwijam społeczność fotograficzną Ahoy. Teraz to po prostu się połączyło. Mamy jeden wspólny abonament na to, który też nie powinien zrujnować Waszego portfela, ale po kolei. Eduweb jest platformą edukacyjną, gdzie wspólnie z innymi autorami przygotowujemy dla Was liczne kursy fotograficzne na bardzo różne tematy. Jeśli ja nie czuję się w czymś jakoś super dobrze, zapraszam zewnętrznych autorów, dlatego na przykład fotografię ślubną, fotografię krajobrazową czy fotografię zwierzaków zrealizowałem z innymi autorami, takimi jak Asia Surman, Staszek Surman, Patryk Erbetowski. A jeśli ja w czymś czuję się dobrze, to przygotowuję właśnie dla Was takie bardzo kompleksowe materiały, na przykład na temat fotografii portretowej, fotografii studyjnej, fotografii produktowej i wielu, wielu innych, jak również nauczę Was na Eduwebie, w jaki sposób korzystać z Photoshopa, Lightrooma czy Capture One'a, jak również do konkretnych tematów też mamy stricte takie postprodukcyjne części, czyli z dużych kursów nauczycie się, jak obsługiwać dany program, a w konkretnych kursach dowiecie się, jak postprodukować już konkretne zdjęcia, mając ogólną wiedzę na temat konkretnego oprogramowania. I to jest Eduweb, gdzie po prostu mamy bardzo kompleksowe materiały. Oczywiście do nich możecie zadawać pytania, ja bądź zewnętrzny autor na nie odpowiadamy i po prostu tam uczycie się z nami fotografii. Możecie śmiało rozpocząć swoją własną przygodę z fotografią, własny biznes fotograficzny, bo tam te kursy, no nie dość, że one są oparte o nasze wieloletnie doświadczenie, to wiemy, że zrobiliśmy to dobrze i po prostu będziecie mogli czerpać z tej naszej wiedzy i rozwijać własny biznes fotograficzny. Plus mamy naszą społeczność fotograficzną Ahoy. Teraz jest to, tak jak wspomniałem, w obrębie takiego jednego abonamentu i ta społeczność fotograficzna to jest coś, nad czym spędziłem bardzo, bardzo dużo czasu ostatniego, bo tam cały czas produkujemy materiały, przygotowujemy non-stop transmisje na żywo. To są przynajmniej 3 transmisje na żywo w ciągu miesiąca. Jedna to jest zawsze live Q&A. On akurat jest otwarty zarówno na naszą społeczność, jak i na mój kanał. Tam odpowiadam na Wasze pytania, plus w kolejnych dwóch transmisjach po prostu przekazuję Wam konkretną wiedzę. Zrobiliśmy już mnóstwo sesji fotograficznych w naszym małym studiu. Pokazałem, jak fotografować hajki, lowki, jak robić zdjęcia szkła, jak robić zdjęcia z twardym światłem i całe, całe mnóstwo innych transmisji. Po prostu też zbieram zawsze od Was informacje, czego chcielibyście się nauczyć, dostaję odpowiedź i wtedy lecimy z tym tematem. Zawsze pokazuję na żywo właśnie, w jaki sposób fotografować. Pokazuję też, jak edytować zdjęcia, czy dzielę się z Wami jakimiś moimi przemyśleniami na temat biznesu fotograficznego, zarówno w artykułach, w transmisjach, jak i w materiałach takich krótszych, bardziej skondensowanych, które też wrzucamy na naszą społeczność. Ja tam bardzo chętnie właśnie dzielę się swoją wiedzą, bo często dostaję od Was pytania: Kuba, a jak obrobiłeś to zdjęcie? A Kuba, a jak to zrobiłeś?
I no w związku z tym, że ja nie mogę działać tylko i wyłącznie za darmo, wiecie, na Facebooku, na YouTubie, to dlatego mamy dla Was ten taki abonament, dlatego też to no, nie jest za darmo, z tego względu, że ja poświęcam na to mnóstwo czasu. To, żebym ja nabył daną wiedzę, to też zajęło mnóstwo, mnóstwo czasu, a tam będę w stanie Wam zdecydowanie dokładniej odpowiedzieć na Wasze pytania, zarówno odnośnie Waszych prac, zarówno doradzić Wam fotograficznie i to będzie takie miejsce, czyli ta nasza społeczność, dzięki której ja mogę Wam przekazać swoją wiedzę fotograficzną, Wy możecie dopytać o różne nurtujące Was aspekty, jak również z tymi osobami, które będą z nami, będę chciał się też regularnie spotykać na wspólne fotografowanie. Tu już mamy jakoś tak drogi przetarte, ale będę chciał, żeby było tego zdecydowanie więcej. Więc teraz zebraliśmy właśnie to wszystko w jeden abonament tej ścieżki fotograficznej, gdzie dostajecie dostęp do całej ścieżki foto na Eduwebie, gdzie dostajecie cały dostęp do tych wszystkich bardzo zaawansowanych materiałów, jak i również do naszej społeczności fotograficznej. To wszystko znajdziecie w linku pod spodem, tam będzie to jeszcze dokładniej opisane. A w naszej społeczności, tak jak wspomniałem, no, możecie tam mnie bombardować pytaniami, możecie bombardować pytaniami też innych uczestników naszej społeczności. Pewnie coś fajnego nam z tego wyjdzie, no plus do tego mamy tę transmisję na żywo, gdzie pokazuję Wam, jak fotografować, więc ja tam poświęciłem i poświęcam cały czas bardzo, bardzo dużo swojego czasu. Oczywiście ja cały czas fotografuję, realizuję zlecenia, więc jest to poparte wszystko wiedzą wynikającą z praktyki. Dostajecie artykuły, dostajecie transmisję na żywo, dostajecie materiały i możliwości skonsultowania się ze mną i nie tylko ze mną. No i też często ja dostawałem od Was pytania: Kuba, dlaczego Ty nie założysz Patronite'a? Bo no właśnie, współpracując z Eduwebem, współpracując z Ahoyem, a właściwie za tym stoi tutaj głównie Grzesiek Róg, który jest właścicielem Eduwebu, no i oczywiście cały zespół innych osób, ja mogę skupić się na tworzeniu treści. Mam po prostu stricte wytyczone, co mam robić i ja to bardzo chętnie realizuję właśnie specjalnie dla Was, a to, że mam to zaplecze, że ja skupiam się na realizacji treści, to to mnie bardzo odciąża i Wy tak naprawdę dostajecie to, co Wam obiecałem. No właśnie, a to nie jest tak, że ja bym chciał, żebyście mi płacili za nic. Tu, jeśli dołączycie do nas, wykupicie ten abonament, to płacicie za coś, w co ja naprawdę wsadzam mnóstwo, mnóstwo serca. No i właśnie, ta moja wiedza musi kosztować, to moje doświadczenie musi kosztować. No i w pewnym momencie, jak ja dostaję, wiecie, mnóstwo, mnóstwo pytań od osób, które chcą tylko wyciągnąć, a nic dać od siebie, no to w pewnym momencie jakoś to troszeczkę musi się kończyć. Myślę, że doskonale mnie rozumiecie, dlatego tą taką moją wiedzę głównie będę przekazywał właśnie przez te dwa kanały. Oczywiście na moim YouTubie też będą pojawiały się materiały, bo to nie jest tak, że ja totalnie stamtąd wychodzę.
Tam bardziej materiały, w których na przykład będę miał jakiegoś partnera, tak jak na przykład realizowaliśmy filmy z różnymi partnerami, takimi jak Manfrotto, takimi jak Freewell i wieloma, wieloma innymi. Tam takie materiały rzeczywiście będą się pojawiać, ale regularnie cały czas ta wiedza na Ahoyu i Eduwebie. Mam nadzieję, że do mnie dołączycie. Sprawdzajcie link pod spodem. Jeśli cenicie moją pracę, to myślę, że dołączycie, a ja bardzo chętnie pomogę Wam w tym, żebyście robili coraz lepsze zdjęcia. Dzięki za wysłuchanie mnie i mam nadzieję, że za dołączenie. Widzimy się po tej drugiej stronie. <laughs> Do zobaczenia. Cześć!